Cześć, witam was Demon.
Kortyl?
Imperator.
No. <laughs>
I?
No nie.
Ja.
I ja, dobra, to wszyscy się przywitali i zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka, prawda?
Naszej serii, kurde, kroniki.
Górników.
Tak. Ja jestem w tej chwili tutaj jedynym górnikiem, bo oni się tam gdzieś budują na zewnątrz.
No.
Ze, ze...
Yy, tak, ja mam lagi i nie widzę skina Kortyla.
Chciałem od...
No.
Ja mam tak, ja mam masę surowców, nie, nie więc ja to oddałem Kortylowi.
To jest kolejny odcinek, w którym Imperator siedzi pod ziemią, Kortyl buduje coś na drzewach, a ja tak właściwie nic nie robię. To było bez sensu, nie wiem czy wiesz.
Kurde.
Tak swoją drogą, ciekawe kiedy ja...
Chwila laguje. Pauza. Dobra, jesteśmy po przerwie, chyba, chyba już jest lepiej.
Ja w ogóle przerwy nie robiłem.
No dobra, ja miałem przerwę. <clears throat> Fuj, dobra. Pff, ekwipunek żaden, właściwie, bo wszystko jest do góry. Ja dzisiaj zajmuję się zbieraniem, prawda, zwierząt i przewożeniem ich do Arki Noego. A tak właściwie na zabicie u nas do jakąś naszą małą farmę. Chodź, chodźcie, o, te krowy. Tak. O Jezu. Kommt hier. Bleibt hier.
Wir sind Brüder, wir.
Chodźcie, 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 chodźcie. Dobre, dobre. Zamykamy, zamykamy, zamknięte. Dobra, mamy krowy.
Jej.
Mamy węgiel?
Jej. Aż dwie krowy. Tu w ogóle mamy taką małą plantację jak na razie. Znaczy plantację. Hmm. No po prostu.
Oj, sorry.
Znowu. Dobra, i teraz idziemy szukać innych zwierząt.
Ludzie.
Tak znaczy ja idę.
Bo ja nadal siedzę pod ziemią. Buła.
Tak, bo imperator, zły imperator posiadający ciemną stronę mocy nadal siedzi pod ziemią. Jakiś jaki ostatni noob. Ale okej.
No, prze, przez to mamy kilka staków, nie, kilka staków cegieł, no. Kilka diamentów.
No.
No, czy co ja mam jeszcze jeden?
Yy. Au. Ale tu jest piasku.
Dobra.
Glina!
No to idę nasz robić dom piękny.
Gdyby,
Chyba będzie.
gdyby ktoś oglądający to wszystko z mojej perspektywy, dlaczego ja tutaj uzupełniam, poprawiam całą kopalnię. Nie, nie dziwcie się. Ja to
Tak, imperator. Imperator lubi mieć wszystko poukładane i tak dalej.
Deutsche Ordnung i tak dalej, wiecie.
Tak, Ordnung muss sein. Wow.
O, ale ciekawe są te filmiki, aż spać mi się chce.
Aha, dokładnie. Fuj. Dobra, no. Kurde.
Wypłynąć nie mogę. Ale co ja tu w ogóle zrobiłem?
Może włącz jakąś muzyczkę.
Nic.
Jaką muzyczkę, przepraszam bardzo.
Nie.
I w zasięgu wielu kratek nie widać żadnego zwierzącia.
Tam były obok tego lasu brzozowego i tego normalnego był.
O, mam squidsa. I bagi ze światłem.
A ja mam lagi.
No ja nie.
A ja cię zabiję teraz.
Za co?
A ja nie.
Ym, nie, mówię o tym. O squidsie. Za to, że sobie pływa zasadniczo. I daje woreczek. Ej, teraz to się nazywa woreczek czernidłowy.
Boję się trochę dalej.
Tak, przedtem były o... Co przedtem było?
E, torbiel z atramentem.
Torbiel z atramentem. Teraz jest woreczek jakiś...
Żółciowy.
Tak, w każdym razie. I no. Jezus Maria. Ej, Kortyl, opanuj świnię.
To nie świnia, to moje drzwi.
O Boże.
Mamy drzwi.
Pomyślałbym, że to świnka morska, ale... Ale okej.
Niestety.
Ej. Czy, czyżby to była jakaś ukryta jaskinia? A, tak, bardzo duża, bardzo naprawdę gigantyczna jaskinia
Marek.
dwukratkowa.
To ja tam kopałem chyba żelazo.
Nie wiem, w każdym razie zbieram trochę piasku. Bo my niestety nigdzie w pobliżu... A nie, o patrz! Jak się przekopie ten piasek, to tu jest jednak jakaś jaskinia. I tak w sumie nie wiemy, kiedy zaczęliśmy nagrywać. Cudnie.
E, spoko, nagrywamy już szóstą minutę.
Aha.
Ja to tutaj pokazam.
Aha.
Dobra, <laughs> nudzi mi się już w tych kopalniach.
No to wracaj.
Imperatorowi zaczęło się nudzić. Wow.
O,
Oj.
<laughs> jak zwykle slasha zapomniałem.
E, tak. Ej, bo tu zwierząt nie ma.
O, śmiech na sali.
Tutaj kopał Kortyl najwidoczniej.
Pa, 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 jak?
O,
Tak, w ogóle Kortyl coś sobie buduje, nie?
No, most na razie.
I widzę wungiel w tej górze. W ogóle kiedyś będzie trzeba na nią wleźć jakoś.
Mhm, mhm.
Dobra, to idziemy w drugą stronę. Wow. Tylko najpierw pójdziemy do góry odłożyć trochę gliny. Bo mam trochę gliny, korty możesz sobie przetopić na piecyk.
Tak.
Znaczy na, na cegły w sumie. O. Na, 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 ru, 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 ru. Yy, mam trochę piasku. A tą glinę to sobie przetop wkładam do tej skrzynki. O, wezmę jeszcze ten torbiel z atramentem.
Wow, co wy to wybudowaliście, jak mnie nie było?
Yy, nic.
Jak to nic?
Tu już prawie wyrosło.
Takie nic, że coś. No, teraz to nic.
To weźmiemy tam sobie deseczki. Yy, I miałem iść w sumie w tamtą stronę. Tak więc idziemy.
Hmm.
Optifine by się przydał.
Ja mam.
A ja nie.
Mm, bo nie ogarniasz. Nie umie-, nie umiesz go grać.
Nie, umiem. Tylko że Minecraft mi odmawia modloadera. Mam jedną owcę. Mam świnię. Chodź, świnko, dobra. Trzcinę coś tam mamy, to nie potrzeba. Wejście do kolejnej jaskini, jakby się nudziło imperatorowi. Tam widzę drugą świnię.
Może znaczy imperator jest szczęśliwy.
Ej, owco, nie zatrzymuj się. Jezus Maria. Ej, przepraszam.
E, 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 e.
Ej, o.
Swego.
Ziemni-, ziemniaki.
Au. Jezu, no nie no i wszystko to musiało za mną skoczyć oczywiście. Wszystko jest tak głupie, że chodzi za mną wszędzie. I zaraz wpadnie tu, a ja chcę tutaj. Chodźcie, chodźcie. Wszyscy.
Jest jakieś zadanie dla mnie, czy mogę sobie zwiedzać dżunglę?
E, idź na drewno.
Możesz sobie robić co chcesz.
Drewno.
O, idź po drewno.
Eee, to, to jest nudne, idę zwiedzać dżunglę.
Bo... Dobra, mam dwie owce i dwie świnie. I widzę jeszcze jedną owcę.
I co chcesz z nimi zrobić?
Domyśl się.
Teraz bym to...
Ty co? Ilu?
Pedofil.
Chodź. Z, nie, zoo.
Nie.
Zoo.
Tak.
Ten, ten i ten.
To jest zoo. Y.
Jesteś ten i ten.
O, widzę jeszcze jedną owcę, jeszcze jedną świnię. Całkiem ładna gromadka za mną idzie.
Okej, ładne.
Ale nie ma kurczaków.
Boże.
O, ale fajne. A dobre.
Siemka wszystkim. Idziemy z wartą kupą teraz. Tam jest jeszcze jedna świnia. O, i są krowy.
Nie ruszy.
Czy ja za szybko chodzę naprawdę? Czy ja naprawdę chodzę aż tak szybko? Chodźcie do mnie tutaj. No no. To będę chodził wolniej. Krowy.
Wow.
O Boże.
Czy pszenica jest aż tak smaczna?
Nie, nie próbowałem.
O, jest kurczak. O, jest nawet drugi. I kolejna krowa. Zapraszam. I chyba zrobię sobie screenshota.
Po co?
Jezus Maria. Okej. Minecraft has run out of memory, jak widzieliście. Nie wiadomo czemu, ale okej. Ale zwierzęta na szczęście są chyba wszystkie. Chyba wszystkie, bo nie no, nie ma jednego kurczaka.
Chyba się flesza nie wystraszyły.
Drugi kurczaku, chodź. Ej, no kurczę. Okej, nic nie mam. Albo w sumie.
A ja mam dużo drzewo.
Chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie wszyscy. I ty też, kurczaku, chodź. Cała, prawda, kompania moja do mnie tutaj, proszę. Okej, ale chyba się zgubiłem. Tam zdaje się, jest dżungla. A jak dżungla, to i nasze domki. No chodźcie.
Idź w stronę dżungli.
W stronę światła.
Nie, w stronę dżungli.
Dobra, w tej krótkiej przechadzce mam już dwadzieścia pięć osób, nawet to mógłby tutaj zbudować. Wszystkie są domkami na drzewie.
Tak.
Wow. I woda. Połazimy w wodzie, spoko.
Niestety cię już wyręczyłem w niektórych pomysłach.
A?
Yy, jaki caps lock?
Formy budujesz, domy będę budował. Naprawdę.
No ja to teraz też, teraz też będę budował zaraz dom. Jak dokończę ten most.
Hopsiu. A ja jak przyjdę, chciałbym zobaczyć, co się tam zabudował.
Co jeszcze?
I co jeszcze, może frytki do tego?
A poproszę. Świnia, chodź tu.
Jezu! Nie! Tylko nie, nie wpadajcie tu, nie wpadajcie tu!
Nagle tak wszystkie do lawy. Fring, fring, fring.
Nie, nie do lawy, ale do dziury. Te i kurczak jeden. A nie, jest, są wszystkie zwierzę.
Dziury.
Stary Marek rolnik farmę miał. Ija, ija, ho.
Cztery świnie, trzy krowy, dwie owce i dwa kurczaki miał.
<laughs> Ija, ija, ho.
No. Błagam.
I jedna owca poszła się. I ja, i ja, o. Chodź, owco.
Bam, bara, bam, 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 bam.
Okej, idziemy. Tu jest trzecia owca. Chodź, owco.
Leć w stronę światła.
Wszyscy mamy. I robimy disco party.
Dym.
O ile wyjdę.
Pam, pam.
Powróciłem z wyprawy. Mam ze sobą...
Pam, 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 pam.
Czekaj, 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 czekaj.
Weź się.
Bo ja wam, ja was mam dość...
Cicho.
Masz na to dość?
<laughs> Cicho mówię. W sensie. Dobra, proszę, mo- możesz mówić.
To ja?
No?
<laughs>
A, e, powróciłem z wyprawy. Mam cztery sztuki trzciny.
A, brawo.
Brawo.
To, to ja, nie idąc na wyprawę po trzcinę, znalazłem więcej. No, kurczaku!
Aha, fajnie.
Okej. To było takie, rozumiem, piękne zakończenie. Jak tam, jak tam wpadniesz, to cię zabiję, owco.
Sama się zabiję.
Ej, chodźcie. Obsiup.
Pam, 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 pam.
Au. Ej, ja, to, ja mam na to copyright.
Co masz?
Ja mam na to copyright.
Copyrighty ma na to. Ej, no owco, ej, no kurczę. Dosłownie, chodź.
To jest własność Wielkiego Imperium.
Zaśpiewaj hymn Rosji.
Strana narodna. Nie, czekaj, nie to. Wóz nie ruszymy, by stoczyć za wola. Dalej idziemy.
A, okej. To teraz, dzieci, przebijamy się przez dżunglę.
Mogę...
Okej, jak te zwierzęta się przez to przebiją, to będzie spoko.
Ej, na myśli dzieci miałeś mnie, imperatora, ciebie czy D J-a?
Yy, nie. Świnie, owce, krowy i kurczaki.
A, myślałem, że naszych widzów.
Aha.
Chodź.
Bez razy.
Kurczaku, chodź tu.
A!
Co?
A! Robisz cały odcinek, tylko skaczę. I to nieudolnie.
Fajnie.
Hmm, przyszłem do skrzynki i nie wiem, widziałem, co, co chciałem. Aha, już wiem co chcę.
I w sumie to znalazłem jedną trzcinę jakoś tu leżącą. Nie, cztery trzciny.
E, to jest moje. No, jak zginąłem, to tam.
No, ej, krowo i świnio, chodźcie. Wszyscy są?
Wesoła gromadka.
Teraz bym potrzebował pomocy może.
Może nie.
Ktoś mi helpnij. W jaki sposób ta krowa tu wskoczyła? To jest raz.
Ja cię tu uduszę.
Dzisiaj udusił.
Oh fuck!
Zostawiłem.
Wow. Chyba ktoś... Oj, ale ładnie się rozsypałeś, wiesz?
Zostaw.
Nie, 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 nie zbieram. Jezu, nie, zamknąć szybko te drzwiczki.
Jestem. <laughs> Da, dzięki. Ej, jestem z gromadką świnek.
Ej, to teraz nie otwieraj drzwi.
Tu się... Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście?
To sobie znajdź.
Cholera, dupy mi zasłaniają. O, jest.
Dupy nie umył.
O tylu, słownictwo.
Wow, co to było?
Przepraszam. Pupy.
Dupy nie umył. No owco!
Ej, oddaj moje rzeczy. <gasps> Trzcina urosła. Oddaj moje rzeczy.
Nie mam, nie mam żadnych twoich rzeczy, przepraszam.
Mam
Chyba, że Imper coś zabrał.
Gdzie jest krzyż? Aha, tu jest imper. No nieważne.
A, odsuńcie.
Wszystko, co chciałem, to mam.
No i nie, bo myślę, ojej, ale są lagi. Myślę, że mi kurczak uciekł.
Ej. Zwierzęta mogą normalnie wchodzić po lianach.
No, tak, mogą.
Co, proszę? A, zamykam je.
A
<laughs>
Właź do środka! Ty też, owco. Właź do środka.
to jest niehumanitarne i brzydkie.
No.
No ale jak to one włażą?
To niesmacznie wygląda.
Marek, e, nie żeby coś, ale zrobiłbym to lepiej.
Yy, nie żeby coś, ale też bym zrobił to lepiej. Tyle tylko, że na razie zbierałem ogólnie.
A, taka arka Noego.
Taka Arkona ego. I są straszne lagi i wygląda, jakby ta świnia wyłaziła ciągle z tego.
Krowa ci ucieka.
Krowa mi uciekła. A, to ją już zabiję.
No, to, to już zabiję. No, spoko.
Hmm. Imper tam wlazł, to to jest
No.
Boże, ja chcę już Yogboxa na wersję jeden dwa kropka trzy.
zamurowane ciągle. Nie krzycz mi do ucha, to po pierwsze, po drugie, co chcesz?
Yogbox.
Co to jest?
Paczka modów.
Na której gra Pusiek, z tego co wiem.
Też.
A, co ona zawiera?
Ja chcę Thaumcraft. Się bawić chcę.
Rzuć mi dirta.
Ja?
Plup.
Rzuć.
To lepiej wejdź, bo ja jestem trochę daleko.
Plup.
E, nie.
No to złap go!
No, chciałem.
Opa! O, dorzuciłem.
O. Dziękuję.
Tylko uważaj na tą krowę.
A, <laughs> nie to.
E, Okej, ile nagrywamy?
Eee, zaraz będzie dwudziesta minuta. A!
To kończymy.
Nie chcę kończyć w prawym końcu.
No to zaraz będzie na, następny, ale jak na razie to jest koniec. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!
Zaraz skończymy, jak się wydostanę.
Hejo!
Nie, zaraz zaczniemy, już w kolejnym się wydostaniesz.
Nie! O!
Łe, wydostał się. Ej, no i krowa ci uciekła, głupi jesteś. Dobra, no to cześć.